Odkryjcie świat w kolorach. Razem wyruszcie w niezwykłą podróż edukacyjną, która rozwinie naturalną ciekawość dzieci i zachęci do działania. Świat w kolorach to najbarwniejsza seria pakietów dla przedszkolaków, która jest zainspirowana naturalnym cyklem czterech pór roku. Dzięki niej dzieci krok po kroku rozwijają kompetencje przydatne w życiu codziennym oraz uwrażliwiają się na otaczający je świat przyrody. Każde dziecko otrzymuje ćwiczenia na cztery pory roku i kolorowe karty pracy pełne pięknych ilustracji, kreatywnych zadań i ciekawych treści proekologicznych. Oprócz tego starsze przedszkolaki rozwijają sprawność grafomotoryczną oraz umiejętności czytania dzięki dodatkowemu zeszytowi Czytam i piszę. Podczas przygody ze światem w kolorach nie zabraknie również artystycznej zabawy przy muzyce i piosenkach oraz w formie wycinanek, wypychanek, które urozmaicą każdy dzień w przedszkolu. A co przygotowaliśmy dla nauczycieli? Odkrywając świat w kolorach, otrzymacie nie tylko wygodny zestaw przewodników metodycznych zawierających gotowe plany pracy na każdy miesiąc i scenariusze zajęć, ale również kody Q R do atrakcyjnych filmików z cyklu Ekoplastyka. Oprócz tego mamy dla Was dostęp do bogatej bazy wiedzy na platformie online. Znajdziecie tam dziesiątki dodatkowych materiałów, scenariuszy okolicznościowych, kart pracy, ćwiczeń oraz zabaw, które ułatwią przygotowanie ciekawych i atrakcyjnych zajęć dla przedszkolaków. Dzięki nim, w zależności od potrzeb grupy, będziecie mogli jeszcze lepiej rozwijać u dzieci sprawność grafomotoryczną, spostrzegawczość, kreatywność, a także rozpocząć naukę pisania, czytania i kodowania. Dodatkowo do każdego pakietu z serii Świat w kolorach przygotowaliśmy atrakcyjne materiały multimedialne i interaktywne. W tym arkusze do przeprowadzenia diagnozy, które posłużą do błyskawicznego wygenerowania druku gotowości szkolnej oraz arkusze obserwacji dzieci w różnych grupach wiekowych, a także chmurę z dostępem do wszystkich utworów muzycznych. Ale to nie wszystko. W trosce o komfort Waszej pracy otrzymacie możliwość udziału w specjalnym programie szkoleń online prowadzonych przez ekspertów, a także dostęp do indywidualnej opieki naszych kierowników regionalnych, konsultantów oświatowych i telefonicznych doradców. To co? Ruszamy ku wspólnej przygodzie?